Cena więc idzie w dół, co jest rzadko spotykane w dzisiejszych czasach, bo raczej auto drożeją. Jazda próbna gdzieś dalej, to on by musiał całą dokumentację przygotowywać, ubezpieczenie i tak dalej. No cóż, nikt mu nie kazał zostawać sprzedawcą aut, prawda? Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy w miejscowości Kehl. W dalszym ciągu zachodnie Niemcy. Tu po drugiej stronie, bliziutko już Francja, dokładnie miejscowość znana skądinąd, Strasburg. Jesteśmy tu na zlecenie pana Łukasza, który upatrzył sobie to auto gdzieś w ogłoszeniach. Kontaktował się już ze sprzedawcą, uzyskał numer V I N, sprawdził swoimi sposobami, nic nie wzbudziło jego podejrzeń, a nas poprosił o to i zlecił nam weryfikację auta na miejscu. Najpierw sprawdziliśmy też auto po bazach. Zanim kupisz auto, sprawdź je tak jak my w autoDNA. w w w kropka autodna kropka p l. autoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze V I N. Z autoDNA sprawdzić można między innymi historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, zweryfikować bazy skradzionych pojazdów czy odnaleźć archiwalne zdjęcia. Stare przysłowie mówi, że Polak jest mądry po szkodzie, a ty bądź mądrzejszy od niego po szkodzie, którą odnajdzie dla ciebie autoDNA. Nic nie wzbudziło naszych podejrzeń, no więc oto jesteśmy. Z deklaracji sprzedawcy wynika, że auto jest bezwypadkowe, nie było lakierowane, co zaraz sobie zbadamy. Rocznik dwa tysiące szesnasty, przebiegu siedemdziesiąt dwa tysiące z kawałkiem, silnik jeden cztery, benzyna sto pięćdziesiąt koni. Sprawdziliśmy to auto przed przyjazdem, jak już było mówione, również w systemie Audi. Wynika z tych naszych informacji uzyskanych tam, że auto miało wykonany serwis olejowy w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przy przebiegu siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Poprzedni serwis w czerwcu dwa tysiące dwudziestego przy przebiegu pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta czterdzieści dwa. A jeszcze wcześniejszy, czyli rok prędzej, w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku przy przebiegu czterdzieści cztery i dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów. Pan Łukasz obserwuje to auto od jakiegoś czasu. Dziś cenę ma osiemnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt euro. A według relacji pana Łukasza jeszcze trzy tygodnie temu kosztowało dwadzieścia tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. Cena więc idzie w dół, co jest rzadko spotykane w dzisiejszych czasach, bo raczej auto drożeją. No i zobaczymy, na jakim poziomie się zatrzymamy. Rzut oka na płyn chłodniczy, koreczek, poziom.
Tu mamy kartkę z tej firmy, ona się nazywa B H G. Zobaczymy, co jest po drugiej stronie. A to stara jest. pięćdziesiąt siedem tysięcy i sierpień dwa dwadzieścia. zero dwa trzydzieści. No dobra, ale skąd jest ta kartka? Skoro on ma siedemdziesiąt tysięcy. Ciekawe. No jakoś na pałę to pisali, bo tutaj macie sierpień dwa dwadzieścia i siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Wcześniej chyba mówiłem o przebiegu dziewięćset pięćdziesiąt, bo tak jest w plikach. Natomiast tutaj jest piąty sie-, nie, sorry. dziesiątego sierpnia dwa dwadzieścia. piątego sierpnia to jest, e, data pierwszej rejestracji. Data wykonania dziesiątego sierpnia dwa dwadzieścia dwa, a przebieg pięćdziesiąt siedem tysięcy. Czyli to samo co w komorze silnika. Przy okazji to przelecimy. dwudziestego czwartego lipca dwa osiemnaście, pierwszy serwis dwadzieścia sześć trzysta dwadzieścia osiem, potem czterdzieści jeden, chyba sto siedemnaście. Kiedy? W sierpniu dwa dziewiętnaście, a ja mówiłem wtedy o czerwcu, no bo tak jest w plikach. Potem pięćdziesiąt jeden trzysta czterdzieści dwa i to się zgadza. I tutaj siedemdziesiąt dwa dziewięćset pięćdziesiąt pięć z tego roku. Widzicie, jak to czasami się rozjeżdża. Jeden wpisuje w książce, w książkę, drugi wpisuje w system, trzeci jeszcze spisuje kartkę, wkładają do komory silnika i tak to potem nie gra. Dobra, pokazujemy bagażniczek, trójkąt, apteczka, sretka na listy. A tutaj cisza. Zestaw, lewarek, klucze i siateczka. Nasz standardowy punkt programu od jakiegoś czasu, czyli olej na serwetce. I jeszcze raz tutaj. No i faktycznie lakierowany nie był. Nie wygląda na wypadkowy, żadnych śladów tutaj nie znaleźliśmy. Jedyne co to szyba czołowa wymieniona w dwa tysiące osiemnastym roku, również na oryginalną. Nie pamiętam, czy to było w dokumentach wysyłanych klientowi. Jeśli było, to na pewno o tym informowaliśmy, a zaraz sobie zobaczymy, zerkniemy do tego, czy tam były informacje na temat wymiany szyby czołowej. Pewnie tak, bo dlaczego nie, jeśli to było robione w Audi. Dziwnie z tymi oponami, słuchajcie, tutaj dwa tysiące dwudziesty drugi rok, one są nowiutkie. To jest lewy przód. Lewy tył jest z dwudziestego roku.
Prawy tył z kolei jest z szesnastego roku. Nie wiem, czy to dojrzycie. No jest tutaj. A prawy przód znowu dwa tysiące dwudziesty drugi. Tarcze klocki ładne, co prawda jest delikatna rdza, ale nie są wykrawędziowane. Ale tego klocka jest bardzo dużo. Z tyłu trochę gorzej, ale nie dużo. Nie ma się co oszukiwać, auto wygląda bardzo zacnie. Jak tylko klient się zdecyduje, to będziemy działać. Chociaż przed nami jeszcze jazda próbna i ona czasem komplikuje sprawę, bo wychodzą jakieś rzeczy wcześniej nieujawnione. Tutaj zobaczymy, jak będzie z jazdą próbną, bo się sprzedawca trochę skrzywił, mówi po placu, ok, ale jazda próbna gdzieś dalej, to on by musiał całą dokumentację przygotowywać, ubezpieczenie i tak dalej. No cóż, nikt mu nie kazał zostawać sprzedawcą aut, prawda?